Widzieliście rolety screen za dnia, a teraz zobaczcie, jak prezentują się w nocy, gdzie mamy światło włączone w środku tarasu. Zobaczcie na przezierność tkaniny, jak to prezentuje się z zewnątrz, jak i wewnątrz.
Zaczekajcie do końca filmu, a zdradzę Wam jeszcze jeden pomysł na wykorzystanie rolet screen nocą. Ale zanim do tego przejdę, posłuchajcie o najważniejszych funkcjach, jakie pełnią rolety do zabudowy tarasu. Jest to świetna ochrona przed nadmiarem słońca, a także wiatrem, który często jest uporczywy na naszych tarasach. Dodatkowo pełnią funkcję moskitiery, dzięki czemu uporczywe owady nie wlatują i nie przeszkadzają nam w relaksie. Za pomocą przycisku jednego pilota sterujecie roletami, co jest bardzo praktyczne i wygodne. A jeśli chcesz zobaczyć więcej zdjęć z naszych realizacji, koniecznie wejdź na magdalena.pl, tam również znajdziesz formularz do wyceny. A jeśli jesteś na etapie budowy swojego tarasu, pamiętaj, że znajdziesz u nas również pergolę. No i najważniejsze, wykorzystaj rolety screen i wyświetlaj na nich ulubione filmy na swoim tarasie.